Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Tarot Empatii na czytaniach lipcowych. Jak widzicie, mam przygotowane dwie talie, bo będę dwóch używał w, tych, w tym miesiącu, tak postanowiłem. Czytanie będzie składało się rozkład. Będzie podzielony na trzy części i to będzie taki rozkład trzech dróg. Droga, z której schodzimy, droga, na której jesteśmy i droga, która gdzieś majaczy w oddali. Żeby spojrzeć na, jakby w tym momencie naszego życia, żeby spojrzeć na siebie i na ten moment, tak trochę w szerszej perspektywie. Pomyślałem, że to może nie jest typowe podejście właśnie w takich miesiącach ciepłych, letnich, ale wydaje mi się, że wbrew pozorom, paradoksalnie może nawet pasować bardzo do tego momentu, gdzie jednak jest więcej światła, a więc też więcej energii i często też jest więcej, e, mamy miejsca w życiu, żeby sobie coś poukładać w głowie, coś sobie poustawiać, ale też przygotować się tak naprawdę na, na tą kolejną połowę roku, która będzie miała swoje wyzwania, żeby móc podsumować też jednocześnie e, tą pierwszą połowę, przyjrzeć się zdobytym doświadczeniom i spróbować skumulować tą mądrość w sobie. Okej, zapraszam wszystkich e, zatem do czytań dla waszych znaków. E, cześć. Przechodzimy teraz do części z rozkładem dla ryb. Trzy drogi. Droga, z której schodzimy, droga, na której jesteśmy i droga, na której będziemy. Wyzwania do każdej z tych dróg. I po jednej karcie z talii Waite'a lekcja, rada i wynik. Okej. Okay. Trochę tu jest bałagan. Tak, nie, nie przygotowałem się za dobrze, za mało miejsca naszykowałem. To nic. Poradzimy sobie. Zobaczmy drogę, z której schodzicie.
I mamy bardzo wodną energię, arcykapłankę. Kartę, która mówi o tym, jak ważna, ważna jest intuicja, ale teraz um, istotne będzie zdefiniowanie, co właściwie, czym właściwie jest ta intuicja, tak? Każdy, no właśnie, intuicyjnie rozumie, o co chodzi. Natomiast um, arcykapłanka mówi e, jakby o czymś, e, o czymś szerszym, nie tylko o takich e, instynktownych przeczuciach, które się pojawiają nie wiadomo skąd w naszym życiu. Mówi też o bardziej takich głębokich schematach związanych z naszą emocjonalnością, która tak naprawdę, jeśli się nad tym zastanowić, no, w taki potężny sposób włada naszym życiem. Decyduje o wielu, wielu aspektach naszego życia, naszych decyzji, decyduje o naszych decyzjach, o tym, e, gdzie idziemy do przodu, w jakich miejscach, w jakich miejscach się wycofujemy, kiedy reagujemy spokojnie, a kiedy e, reagujemy jakąś taką automatyczną, bardzo łatwo u nas dostępną emocją. Smutku, gniewu, złości, e, jakiejś, jaką, jakiegoś rodzaju apatią na przykład, bezradnością. E, ta karta reprezentuje, e, jest właśnie tutaj na pozycji drogi, z której schodzicie, jakiejś przeszłości. Więc mam wrażenie, że chodzi tutaj właśnie o taki moment waszego życia, o taką aurę, o takie nasilenie takich energii, w których ta emocjonalność grała właśnie priorytetową rolę. E, ona was ustawiała względem otoczenia, e, względem ludzi dookoła was, ważnych ludzi, mniej ważnych ludzi, ale też różnych wydarzeń, które miały miejsce w waszym życiu w tamtym okresie. To ona jakby nadawała im znaczenie, nadawała im pewną też taką sieć interpretacyjną, w jaką wpadaliście. To jest istotne. To, że pojawia się tutaj kapłanka, mówi o tym, jak bardzo ważne tutaj dla was były emocje, były uczucia. Nie jest to dziwne, jeśli weźmiemy pod uwagę, że pomimo tego, że jest to czytanie ogólne oczywiście, nie jest to dziwne, skoro mówimy o rybach, dla których, które są bardzo emocjonalnym znakiem i, i, i dla których emocje właśnie są tak naprawdę jednym ze sterów, one sterują nimi w sposób czasami bardziej pozytywny, czasami bardziej negatywny. No tutaj zależy, jak ta kapłanka, jak ta art jest w nas e, zintegrowana, jaki mamy do niej dostęp. Zobaczmy, co było wyzwaniem w związku z tym. Myślę, że wyzwaniem było ukierunkowanie tej energii, tej takiej żywej emocjonalności, która w was pulsowała, która była takim bijącym źródłem waszej energii, Ukierunkowanie um, ku temu, co jest świat, co było, co jest światłem, co nazwalibyśmy światłem waszego życia, e, co was uzdrawia, co was przyciąga do siebie i jednocześnie was uzdrawia, ma tą moc, e, abyście byli, abyście czuli się bardziej szczęśliwi, bardziej spełnieni, tak naprawdę we właściwym miejscu. To są takie bardzo subtelne, e, bardzo takie indywidualne kwestie związane z interpretacją własnego życia, bo można w bardzo, w bardzo różnej sytuacji życiowej, lepszej bądź gorszej, wyższej albo niższej, czuć się bardziej na miejscu albo mniej na miejscu. I taka obiektywna ocena, co jest dobre, a co jest złe, co jest szczęściem, a co jest nieszczęściem, nie zawsze tutaj um, daje prostą odpowiedź. Nie zawsze daje prostą sugestię. Dlaczego? Bo te schematy emocjonalne, w których funkcjonujemy, one mogą być bardzo um, takie tricky, takie właśnie um, fałszywe e, albo mylne, tak? Że właśnie może być tak, że ciążem, ciągniemy do czegoś, co jest trudne. E, dlaczego o tym mówię? No bo skoro gwiazda pojawiła się jako wyzwanie, no to niestety jest to energia, do której z jednej strony ciągniecie, ale która z drugiej strony jest poniekąd poza waszym zasięgiem, poza waszą mocą oddziaływania, tak jak taką prostą, taką łatwo dostępną. To jest coś, z tym, z czym trzeba się zmagać, o co w jakiś sposób trzeba zawalczyć w swoim życiu, może w swojej głowie, może w swoim sercu. Zobaczmy, jaka jest lekcja w związku z tym. Się pojawiła Rycerz Mieczy. Lekcją był pośpiech, lekcją e, był, był, była taka popądliwość. Rycerz Mieczy to jest też bardzo ważne. E, to jest też karta dla mnie silnej tożsamości. To, że to jest, to jest ktoś, kto wie, kim jest w danym momencie, nie zadaje sobie pytań. Przez to, że wie, kim jest, ma bardzo mocno sprecyzowane oczekiwania względem siebie, względem świata, to może łatwo i szybko zareagować. Przyznam szczerze, że trochę poniekąd kłóci mi się to właśnie z, tą, z, tą, z tymi subtelnymi energiami arcykapłanki i gwiazdy. Natomiast jako lekcja zastanawiam się, czy to przypadkiem nie jest tak, że wyście um, odbili się trochę od tej emocjonalności, czy nie jesteście tak bardzo nią zmęczeni, czy w ostatecznym rozrachunku to wyzwanie, jaką jest dosięgnięcie tej takiej wielkiej energii gwiazdy, wielkiej mocy, czego ja chcę, co jest dla mnie najbardziej wartościowe, co mi daje szczęście w życiu, czy dotknięcie tej gwiazdy nie było tak, tak niemożliwe, tak nierealne, tak pracochłonne, że uciekliście trochę w drugim kierunku. Powiedzieliście, ja tego wcale nie chcę. Ja nie do końca jakby umiem, potrafię radzić sobie z, tą, z tymi rzeczami. Pomimo tego, że właśnie No, ryby mają w sobie pewną taką wizyjność gwiazdy, tak? Właśnie w tej, w tej sferze emocjonalnej, jakby intuicyjnie czują, gdzie, gdzie jest dobro w emocjach, tak? Gdzie są dobre emocje, co, co, co buduje, co kreuje taki pozytywny świat, pozytywny przekaz. Natomiast jeśli, jeśli sobie z tym czasem nie radzimy, to łatwo wtedy u-, uciec w takie trochę osądzanie i takie, takie marzenie, wiecie o, o czym? O takiej szybkiej skuteczności, bo tym jest rycerz mieczy, to jest szybka skuteczność, natychmiastowa skuteczność, pozbawiona refleksyjności, ale działająca. Eee, I to jest właśnie to jest tak, że bardzo łatwo jest nam w naszym życiu popadać z jednej skrajności w drugą i tak widzę tutaj te karty, tak mi się prezentują, tak je czytam właśnie jakby z tego, z tej przestrzeni tak naprawdę waszej przeszłości, czegoś, co jest punktem wyjścia. Tak to było. Zobaczmy, jak to się, jak, jakie ma to, jaką znajduje to kontynuację znajduje w drodze, na której w tym momencie jesteście. I no właśnie, mam wrażenie, że te emocje, które ja odczytałem jako pewien trud, pewien kłopot nawet, w połączeniu z tą natychmiastowością szukania rozwiązań rycerza mieczy, jakby one razem w takim bardziej trudnym kontekście dają ósemkę mieczy. A więc um, pewne zagmatwanie, pewne um, takie zamotanie się we własnych emocjach i we własnych myślach, ponieważ ósemka mieczy mówi o tej sytuacji, kiedy emocje, trudne emocje kreują trudne myśli, a te trudne myśli dodatkowo jeszcze kreują trudne emocje, przez co jesteśmy poniekąd uwięzieni. Uwięzieni przez swój własny umysł, e, przez to, jak bardzo nie widzimy sytuacji z zewnątrz, jak bardzo widzimy ją w ramach pewnego zamkniętego umysłu. To nas ogranicza. Ta karta mówi o takich ograniczeniach i wydaje mi się, że dużo ma, dużo, duża jest tu kontynuacja takiej pracy rycerza mieczy. Tak jakbyście faktycznie próbowali uciec e, z tej emocjonalności, jakbyście faktycznie za wszelką cenę e, chcieli e, odnaleźć się w świecie rozumu, e, w świecie też takim stabilnym, racjonalnym, poukładanym, tylko że miało się to odbyć za cenę wyparcia pewnych tematów, wyparcia tego, na przykład tego, w czym jesteście dobrzy, co jest waszą mocną stroną.
A to się potrafi zemścić. Zobaczmy, co jest wyzwaniem. Wyzwaniem jest śmierć. Ja mam wrażenie, że wyzwaniem jest taka, takie spojrzenie na ten, na ten pewien chaos w was. Pewien taki energetyczny, może nawet, może chaos to nawet za mocne słowo, może nieporządek, jakiś brak poukładania, spojrzenie na to z zewnątrz, z taką, z takim poczuciem, z taką świadomością, że różne aspekty można sobie spokojnie poukładać, ale to zadziała wtedy, jeśli będziemy w stanie, jeśli będziemy w stanie e, Ta karta też mówi o tym, że e, pewien ruch, w jakim się znajdujemy, który oczywiście stawia nam coraz to kolejne wyzwania dla nas samych, tak? Zwłaszcza jeśli jest jakaś taka sfera umysłu, która jest taka bujnie rozbudowana e, i może nie do końca jednoznacznie dla nas pozytywna nawet. E, nasza tożsamość oczywiście. Natomiast śmierć, tak, ona mówi o tym, że, ten, że to wszystko znajduje się w ciągłym ruchu, w ciągłej przebudowie. I jeśli em, będziemy w stanie to zaakceptować, będziemy z-, to będziemy wtedy w stanie jakby uruchomić tą trzecią drogę naszej skuteczności, tą trzecią aktywność, która nie jest oparta ani na czystej emocjonalności, ani na czystym umyśle, ponieważ sojusz umysłu i emocji bywa niezwykle zgubny. Stąd myślę, że ta, ta śmierć jako wyzwanie dla was, ona mówi: zacznij, zacznij coś przebudowywać, zacznij coś od nowa, poszukaj czegoś nowego. Rada, no znowu zobaczcie, powtórzenie, odrodzenie. Mamy kartę sądu. E, znajdź taki aspekt u siebie, taki aspekt swojej osobowości, który może spychasz, e, który może jest niewygodny, a może po prostu go nie doceniasz jako ten dodatkowy atrybut, jaka ta dodatkowa moc, z której będziesz mógł skorzystać. Sąd mówi o pewnym oczyszczeniu, ale żeby się oczyścić, e, trzeba umieć spojrzeć na siebie w pierwszej kolejności z szacunkiem, także dla tych aspektów, które są dla nas trudne, które są dla was, dla nas niewygodne, które nas blokują. Można sobie zadać pytanie, czemu mnie to blokuje? Czemu mnie to blokuje? I dlaczego nie mogę od tego odejść? Bo przecież mogę. Przecież na pewnym poziomie zależy to w stu procentach ode mnie. Tylko właśnie odejdę skutecznie od tego, co mnie boli, od tego, co mnie zamyka w jakichś ograniczeniach, tylko wtedy, jeśli do tych ograniczeń podejdę z szacunkiem, a nie z taką toksyczną oceną, z toksycznym wyparciem. E, wtedy mogę się odbudować. Wtedy mogę się odrodzić.
Droga, e, która gdzieś majaczy w, przyszł- w, w oddali, na jakby, do której macie mieć dostęp, na którą macie wejść w przyszłości, jest as kielichów. Ja dla mnie to jest kontynuacja tej ozdrowieńczej siły waszej emocjonalności. To jest powrót do korzeni, do tego, co jest waszym prostym atutem, czyli jakby zdrowie, zdrowie emocjonalne. Ryby mają w sobie taką, e, nie wiem, czy skłonność, czy talent, czy dar do pewnego oczyszczania się poprzez, poprzez emocje, poprzez zdrowe, pozytywne emocje. Dlaczego? Ponieważ ryby mają e, tą umiejętność podchodzenia do swoich emocji z takim poczuciem zrozumienia i trochę e, traktowania ich jako, jako czegoś, z czego można skorzystać. Nie czegoś, czemu podlegamy, ale czegoś, czego możemy użyć. Przeżywamy smutku, bo sytuacja jest adekwatna do smutku. Kiedy to przepłynie, pojawia się odprężenie, pojawia się radość, pojawią się inne emocje. I ryby mają tą umiejętność, żeby każdą z tych emocji skorzystać, jakby użyć dla własnego pożytku, dla własnego dobra. As kielichów tutaj mówi właśnie o tym powrocie. O tym momencie, kiedy emocje nie są, nie służą już do pompowania umysłu, tylko służą do tego, aby tworzyły klarowność. Klarowność w życiu, taką krystaliczną wizję, krystaliczne poczucie tego, gdzie się jest, dokąd się jest, dokąd się chce dojść. Wyzwanie, wieża, rozmontowanie, myślę, że tej struktury ego, tutaj właśnie, którą symbolizują te miecze, które się pojawiły trochę jako chyba nie do końca, nie chcę tego oceniać dobra, zła, bo to jest wszystko relatywne, wszystko jest względne, czasami Czasami tak, tak odrobiona lekcja też jest potrzebna. Jako konsekwencja tego rycerza mieczy tutaj, tej chęci poradzenia sobie za wszelką cenę tu i teraz, to jakby doprowadziło do wytworzenia się pewnej struktury w waszej głowie, która was zablokowała. Wyzwaniem jest to rozmontować, pożegnać się z tym, zrobić przestrzeń dla tej wody, tak? Może tam nie musi stać żaden budynek, może tam może sobie spokojnie być tylko po prostu jezioro, które będzie sobie żyło własnym życiem. Jakby wieża jako wyzwanie mówi o zmianie, którą potrzebujemy w sobie zaakceptować. To może też e, mówić o tym, że mm, pewne koncepcje na swój, na nasz własny temat, które wydają się korzystne albo wygodne, bo dają nam poczucie własnej wartości, albo wydają się racjonalne, mogą być na tym poziomie, na tym etapie, na tym poziomie tak naprawdę dla nas em, niezdrowe. Być może nie jesteśmy w stanie z nim sprostać i tak naprawdę jedyne, co uzyskamy, to jakiś wewnętrzny konflikt, jakieś zaniżenie własnej wartości, jakieś poczucie niespełnienia, które będą raczej nas ciągnęły w dół niż e, pchały w kierunku jakiejś ekspansji życiowej.
Ta wieża jest wyzwaniem, no bo oczywiście nie po to to wszystko budowaliście i sobie radziliście w taki, a nie inny sposób, żeby teraz tego tak po prostu szybko z tego zrezygnować. Natomiast zobaczcie, że tutaj mamy jak
Wiele wielkich arkan się pojawiło w tym czytaniu. Mam wrażenie, jakby tutaj było gdzieś dużo mocy, jakby to był jakiś moment kulminacyjny, w którym e, różne mm, mm, wątki,
różne etapy e, ze sobą się jakby e, teraz wchodzą w kolizję, tak? I to właśnie pytanie, czy to jest kolizja, czy to jest spotkanie, na którym dojdzie do przeformułowania pewnych kwestii, pewnych treści. No jak, jak, jak co to będzie? Mamy powrót do arcykapłanki, powrót do źródeł, no super się to układa tutaj w pewnym zamknięciu, jakby powtórzenie, żeby korzystać ze swojej takiej mądrości emocjonalnej w taki sposób, w jaki umiemy. Korzystaj z tego, co jest dla ciebie najlepsze, co, co, z czego potrafisz korzystać, co jest dla ciebie łatwe, żeby skorzystać, natomiast w jakiś odwrócony sposób, po, po pewnych przejściach, po pewnej przemianie, która się tutaj e, ma dokonać. Tak jakbyście mieli być nową, odrodzoną arcykapłanką. E, bo to jest ważne, żeby móc korzystać ze swoich filarów życiowych. Jeśli tym filarem jest emocjonalność, jest intuicja, jest życie w zgodzie z własnymi pragnieniami, jest autentyczność jako wartość absolutna, bo o tym mówi arcykapłanka, to pielęgnuj to. To pielęgnuj tą autentyczność. Nie wciskaj się na siłę w bycie rycerzem mieczy, e, ponieważ nie warto, ponieważ nie ma takiego sensu. Możesz działać z pozycji arcykapłanki i możesz to jakby szanować i możesz to tak uwznioślać właśnie w taki sposób, e, w jaki ma prawo istnieć poza sferą takich toksycznych ocen jakichś. Co jest lepsze, co byłoby dla mnie lepsze, kim powinienem być, kim powinienem nie być. Okej. Okay. Zostawiam Was z tym przesłaniem. Mam nadzieję, że było dla Was, słuchajcie, inspirujące. Eee, jeśli tak, to oczywiście możecie mi dać znać w komentarzu, jak Wy to odbieracie, jak Wy odbieracie tą drogę. Zawsze dla mnie Wasze komentarze są bardzo cenne. Eee, I co? Eee, I tyle, tak? Pozdrawiam i do usłyszenia kolejnym razem. Cześć.